Ja byłam dyspozytorem zdarzenia. Mieliśmy zdarzenie masowe, odgrywaliśmy tutaj razem ze znajomymi e, wypadek. Mieliśmy rozdysponować karetki, pogotowie lotnicze, e, sprawdzić, ilu jest ciężkich poszkodowanych. Według triażu mieliśmy ich podzielić na kolory zielony, żółty, czerwony i czarny. I to właśnie te kolory ułatwiają e, rozdysponowanie chorych do centrum urazowych. E, a późniejszą rolę spełniają już lekarze.
Ja byłem strażakiem, moją rolą była główne, główne dowodzenie w, w, w tym wypadku. I polegało to na tym, że no, po prostu należało kierować wszystkimi służbami, odpowiednio transportować chorych, ich odpowiednio striażować i najważniejsze w tym wszystkim jest komunikacja z innymi służbami, żeby to wszystko odpowiednio ogarnąć.
My dopiero rozpoczynamy naszą pracę, za dwa tygodnie odbieramy dyplomy. E, Każdy młody lekarz, czy w ogóle każdy lekarz musi wiedzieć, jakie ciężkie jest e, planowanie w wypadku, e, żeby nie wprowadzić zbędnego chaosu. Każdy musi mieć swoje zadanie e, i każdy musi współpracować i wtedy jest szansa na sukces.